I kolejna samiczka o numerze 10616. Kapitalna samica Vandenabeele. Ojciec jest z 17 roku. Podwójnym wnukiem New Blixem. Matka jest szpaczką. Po Benjim, tym moim słynnym. Tak kapitalnie po nim latają. Razy właśnie tam wnuczka Miłwekę 12. Tam na aukcji macie po tej samicy, wnuczce Miłwekę na 12 też samicę, nie? To jest wnuczka tej samicy. No to kapitalnie one w Vandenabeele właśnie, Ludo Klassen z Vandenabeele pasują ptaki. Wyrywne. Tutaj taką zostawiłem późną, dwie późne takie. Jedną dla kolegów. Wszystkie te gołąbki, które przedstawiam, to są wrzesień, końcówka września, początek października.